Witam Was cieplutko. Z tej strony psycholog, psychoterapeuta Agata Aleksińska. Mam dzisiaj nieco zmieniony głos, bo jestem przeziębiona, ale korzystając z czasu wolnego, z chęcią kolejne nagranie. Dzisiaj chciałabym, żebyście posłuchali o odpoczywaniu, bo przecież taki aktualny moment, mamy wakacje. Nie powinniśmy odkładać odpoczynku. Odpoczynek powinien być oczywistą częścią codzienności, tak jak higiena. To przecież także higiena, ale psychiczna. Wystarczy godzina dziennie na odreagowanie. Po swojemu, tak jak każdy lubi. A już odpoczynek weekendowy będzie lepszy. Nie wspomnieć o tych dłuższych dniach wolnych. Wiele osób wpada w to błędne koło. Wywiera na sobie, a czasem też na najbliższych presję i snuje obietnice błogiego odpoczynku, którego spełnieniem mają być nierzadko ekskluzywne wczasy, na przykład w krajach egzotycznych. Tymczasem rzeczywistość dość szybko okazuje się rozczarowująca i smutna. Już na etapie przygotowań do wyjazdu daje się we znaki nieodreagowane i uzbierane napięcie, które pod tym pretekstem teraz wychodzi ze strwojoną siłą. Lot, choć w klasie ekstra, choć przy oknie i pięknych widokach, staje się irytujący, a bezkresne słońce męczące. Przychodzi moment, kiedy organizm, który nagle ma odpoczynek, odpoczynek, do którego nie jest przyzwyczajony, zaczyna chorować. Wczasy sprowadzają się do łykania leków z apteczki, z walizki i poczucia rozżalenia. Zasada jest taka: im bardziej intensywny i obciążający tryb życia mamy, tym więcej czasu powinniśmy poświęcać na codzienną regenerację. Bardzo szybko się to zwróci. Naprawdę. I jeszcze jedna sprawa. Odpoczywanie ma swoje fazy. Czasem ten jeden, jedyny urlop jest na tyle krótki, że nasza psychika i nasze ciało nie zdążą się przyzwyczaić, a już trzeba się mobilizować do powrotu. Nie jest to zbyt dobry pomysł. Fundować sobie taki rodzaj niespełnienia. Jestem ciekawa, jakie są Wasze doświadczenia w tym temacie. Pozdrawiam ciepło.